Ja. To są te styki wszystkie. Kranik otwarty? Ja. Jak widzieliście teraz na urywku filmu, traktor zagodał, zapolił ładnie. Wstępnie widziałem tu ciśnienie smarowania dochodziło do około pięć i pół atmosfery, ale to było tak na szybko zaglądane. Musimy przestawić troszeczkę, opóźnić zapłon, bo ciut, ciut za szybko nam się nastawił. Przestawimy to na szybko i, i spróbujemy drugi raz. W każdym razie zagodą, jest dobrze, a może być jeszcze lepiej. I mamy już w miarę normalną praca silnika. Lekkiego dymka jeszcze puszczę, o. Lekki dymek jest, ale wiadomo. Nie wiem, czy będzie widać na, na kamerce.
No, jest około pięciu barów. Obrotomierz też działo. Także wszystko pasuje. No i teraz pomalutku zaczynamy docieranie. Chwila se, pora godzin se popyrko na postoju i takie małe przejazdy. A pod tym czy jakiś lekki bruny, czy coś, taki lekki pracę poznajdujemy do niego i będziemy pomalutku go układać.